Siema, dzisiaj jest taka akcja, że zwiedzimy sobie Modus po przeszłorocznej przerwie. Już na samym wejściu, jak tylko do obiektu się dostałem, to mogłem zaobserwować, że zmiany będą i to, i to będą kolosalne. Przedsiębiorstwo to przemysłu odzieżowego, założone w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. To był producent odzieży służbowej, mundurowej, biznesowej i korporacyjnej. I tam na końcu, na końcu korytarza, yy, na po prawo ktoś był. Ogólnie dało się wyczuć, że, że przybywają tam bezdomni, no bo widziałem najpierw przed bramą, zanim weszłem do obiektu, i potem jeszcze z dwa razy w trakcie, w trakcie zwiedzania to yy, było słychać, że ktoś, ktoś jest razem ze mną tam. Ogólnie to przedsiębiorstwo należało do największych w kraju firm specjalizujących się w szyciu odzieży służbowej i mundurowej. Odzież wytwarzana była na podstawie własnych wzorów i kolekcji, na podstawie powierzonych wzorów i materiałów oraz szyta też na miarę. Oferowane były również ubrania męskie i damskie w stylu klasycznym i sportowym. Zakład dysponował, dysponował nowoczesnym parkiem maszynowym, ale tutaj już nic z tych maszyn na pewno, na pewno nie zobaczymy. Produkty były takie jak odzież męska, garnitury, odzież damska, żakiety, spódnice, spodnie oraz wojska lądowe, mundury wyjściowe i galowe, siły powietrzne, mundury lotnicze dla pilotów, marynarka wojenna, mundury, mundury, kompania reprezentacyjna Wojska Polskiego, czapki, mundury służbowe, policja, mundury, czapki, spodnie męskie i damskie, straż pożarna, uniformy, mundury wyjściowe, czapki, spodnie, służba więzienna, mundury męskie i damskie, czapki, Straż Graniczna, bluzy, mundury, spodnie, czapki, Straż Miejska, spódnice, spodnie, marynarki, bluzy, czapki.
Leśnictwo, mundury wyjściowe, myśliwskie, spódnice, spodnie i czapki. Uniformy dla innych służb, Poczta Polska, Inspekcja Transportu Drogowego, M P K, Szkoły Jeździeckie. Mundury wyjściowe, generalskie Policji, Wojsk Lądowych, Sił Powietrznych. Firma oferowała szycie ubrań i uniformów na miarę oraz prowadziła sklep internetowy, w którym sprzedawała swoje wyroby. Prowadziła również eksport uniformów dla armii, policji i służb państw ościennych, personelu hotelowego, dworów książęcych, strojów historycznych, żakietów, marynarek, fraków i smokingów. Z ciekawostek jeszcze takich, co mogę dodać, to Modus wykonał mundury dla Kompanii Reprezentacyjnej Wojska Polskiego i Orkiestry Wojskowej. Uszył także mundury paradne dla Książęcego Dworu Monako, które używane były między innymi w lipcu dwa tysiące jedenastego podczas ślubu księcia Monako Alberta z Charlene Wittstock. Do tego szybu windy to bym nie chciał wpaść. Tam no dosyć wysoko. Ogólnie to dwa albo trzy takie odkryte będą szyby. Że jak widać, wszystko pootwierane. Jak byłem przeszło rok temu, to, to te wszystkie drzwi były pozamykane. Tutaj powyrywane jest nawet, tak jak widać, całe futryny. No wszystko, kompletnie wszystko jest, jest pootwierane.
Złom został tutaj pokradziony na, na, no na skalę ogromną, ale tak, obiekt ogólnie obkamerowany, bo w czasie zwiedzania zauważyłem yy, dwie kamery. Nie wiem, czy są one prawdziwe, ale będąc kiedyś na obiekcie obok, co nagrywana była farbiarnia, ona jest w sąsiedztwie od razu z Modusem, to przyjechała policja, była interwencja i weszli na teren farbiarni i właśnie się pytali, czy, czy kogoś nie było widać na terenie Modusu, bo było zgłoszenie, że jakieś, ogólnie, że dzieciaki, że po dachu biegają, bo dostęp na dach jest z tego, z tego tutaj właśnie Modusu, można wyjść na dach. No i jest niebezpiecznie, no bo, bo to tak jak na dachu, no przecież to wiadomo. W opisie będzie link, znaczy jest już link do filmu tego sprzed roku, a dokładnie on był nagrywany, zaraz sprawdzę moment. Dokładnie był nagrany, nagrany materiał dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Także można sobie porównać po obejrzeniu tego filmu. To można sobie wejść w opis i będzie film z tamtego, z tamtego czasu. Wtedy tutaj, tutaj gdzie te wszystkie worki leżą, gdzie, gdzie widać te foliowe dookoła, to tutaj stały wieszaki. Na tych wieszakach wisiały sobie jeszcze mundury tu i tutaj po całości też wszędzie wisiały mundury. Także wyczyszczone zostało kompletnie wszystko. W szoku jestem na jaką właśnie miarę. No nie ma nic, jest taki ogólny rozpierdziel tam, że, że szok. Wszystko jest tak zdewastowane, te meble są poprzewracane, tak jak widać. Tylko że wszystkie mundury zostały wyjęte z tych worków, bo one były, każdy jeden był w, w pojedynczym tym worku, co teraz właśnie widać na ziemi. I to i wyniesione zostały, no bo nie widać ich tam nigdzie.
Także na dzisiaj to już będzie wszystko. Obiekt pokazany. Zwiedzanie jak najbardziej na plus. No, szkoda, że w takim stanie, a nie innym. No cóż, do następnego, trzymajcie się, na razie. Pozdrawiam.